Z Europy przenosimy się teraz do Ameryki Środkowej, na Kostarykę, a dokładniej do półwyspu Nicoya. To właśnie tutaj znajduje się jedna z tak zwanych Blue Zones, czyli miejsc na świecie, gdzie ludzie żyją najdłużej. I nic dziwnego, bo krajobraz tego regionu naprawdę przypomina raj. Tropikalne słońce, soczysta zieleń, świeże powietrze i niezwykle szczęśliwi ludzie. Średnia długość życia na Nikoi należy do najwyższych na świecie. Wielu mieszkańców dożywa 100 lat i więcej. Co ciekawe, nie są to stulatkowie, którzy resztę życia spędzają w łóżku. Wręcz przeciwnie, to osoby aktywne, uśmiechnięte, które często do późnej starości pracują w ogrodach, jeżdżą na rowerach czy opiekują się wnukami. Sekret tkwi w kilku elementach. Po pierwsze, dieta. Na Nikoi codziennością jest tak zwana tradycyjna trójca: fasola, kukurydza i dynia. To proste, ale niezwykle odżywcze połączenie, które dostarcza organizmowi wszystkich najważniejszych składników. Do tego dużo owoców tropikalnych, jak papaja, mango czy guanabana, które są pełne witamin i antyoksydantów. Po drugie, woda. Badania wykazały, że woda na Nikoi zawiera wyjątkowo dużo wapnia i magnezu, co wzmacnia kości i serce. Dzięki temu mieszkańcy mają mniej problemów z osteoporozą czy chorobami układu krążenia. Ogromne znaczenie ma też styl życia. Mieszkańcy żyją spokojnie, blisko natury. Stres praktycznie nie istnieje, a każdy dzień to równowaga między pracą a odpoczynkiem. Ludzie na Nikoi wciąż są bardzo religijni i rodzinni, co daje im poczucie wspólnoty, bezpieczeństwa i sensu życia.
Ciekawostką jest fakt, że wielu stuletnich mieszkańców półwyspu żyje w skromnych domach, bez luksusów. Nie mają najnowszych technologii, ale mają coś znacznie cenniejszego – bliskie więzi i zdrowe nawyki. To właśnie pokazuje, że długowieczność nie zależy od bogactwa, ale od stylu życia i otoczenia. Nicoya na Kostaryce to prawdziwa rajska dolina. Miejsce, w którym natura, tradycja i harmonia z innymi ludźmi sprawiają, że starość staje się nie ciężarem, ale pięknym i pełnym życia etapem.